13 kwietnia 2013 roku w Centrum Olimpijskim w Warszawie odbyło się walne zgromadzenie sprawozdawczo-wyborcze Polskiego Komitetu Olimpijskiego. W trakcie obrad dokonano wyboru prezesa, zarządu oraz komisji rewizyjnej. Na początku obrad uhonorowano wybitne postacie polskiego sportu. Wśród nagrodzonych znaleźli się m.in. Zofia Żukowska i Kajetan Hądzelek. Zebrani chwilą ciszy uczcili pamięć prawie 200 ludzi sportu blisko związanych z ruchem olimpijskim, którzy odeszli na zawsze w trakcie ostatniej kadencji. Był w tym gronie także Piotr Nurowski, 4 kwietnia 2009 roku wybrany ponownie na funkcję prezesa PKOl. Zmarł tragicznie w katastrofie lotniczej pod Smoleńskiem 10 kwietnia 2010 roku. O ocenę minionej kadencji Polskiego Komitetu Olimpijskiego poprosiliśmy prezesa Polskiego Związku Narciarskiego Apoloniusza Tajnera.
To była kadencja, oczywiście z sportowego punktu widzenia, ale była też to kadencja dość tragiczna dla prezesa Piotra Nurowskiego, który ten Polski Komitet Olimpijski jak gdyby bardzo rozkręcił, prawda? W związku z tym ze sportowego punktu widzenia, z tej działalności merytorycznej bardzo wysoko oceniam. Ja w tym uczestniczę i wiem, że tu się naprawdę pracuje dobrze i merytorycznie. Natomiast z punktu widzenia tej sytuacji była to kadencja wyjątkowa i jej fragment był bardzo tragiczny.
Jedynym kandydatem na stanowisko prezesa był dotychczasowy szef PKOl Andrzej Kraśnicki. Kraśnicki otrzymał 82 głosy, dwa były przeciwko i dwie osoby wstrzymały się od głosu. Prezes PKOl krótko przedstawił program działań Polskiego Komitetu Olimpijskiego w nadchodzącej kadencji.
Przede mną kolejne wyzwania i najbliżej Soczi, i w perspektywie Rio de Janeiro, i Igrzyska Europejskie w Baku, ale również może najbardziej zależałoby mi, że Polska była organizatorem zimowych Igrzysk Olimpijskich Kraków 2022. To wszystko, co do tej pory robiliśmy, chcemy kontynuować, chcemy podnieść na wyższą jakość, chcemy, żeby rodzina olimpijska była coraz większa i coraz bardziej zintegrowana. To można wyrazić w kilku słowach. Chcemy, żeby Komitet Olimpijski był tą organizacją, która będzie miała większy wpływ i wpłynie na rozwój polskiego sportu.
Na zakończenie obrad delegaci przyjęli uchwałę programową pozytywnie oceniającą dotychczasową działalność Polskiego Komitetu Olimpijskiego i wyznaczającą nowym władzom najważniejsze zadania na najbliższe czterolecie. Będzie w nich dominować kontynuacja dotychczasowych kierunków pracy, spotykających się z przychylnym odbiorem coraz szerszych kręgów społeczeństwa, także tych spoza kręgów rodzimego sportu.